Cześć kochani, witajcie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku kolejne przygody z Red Ball trzy. Kolejne, ale może i też ostatnie, ponieważ zostało mi tak naprawdę tylko sześć leveli do końca mojej gry. Kochani, łatwo nie było, było mnóstwo problemów, mnóstwo kłopotów w tym, aby dojść do tego etapu, w którym teraz jestem, ale dzięki Wam i dzięki Waszym kciukom do góry udało się przejść prawie całą grę. Także kochani, trzymajcie kciuki i zaczynamy dzisiejsze zmagania. Dzisiejsze zmagania zaczynam od levelu pięćdziesiątego piątego. Kto nie oglądał poprzednich, niech szybciutko nadrabia. Oczywiście jest cała playlista specjalnie dla Was zrobiona, tak aby było Wam łatwiej oglądać. A teraz, moi kochani, lecimy. Tutaj ta kula musi nam pewnie otworzyć te przejścia. To na pewno będziemy potrzebować. Bardzo podobny level już był, więc no, gdzieś tam te levele się powtarzają mimo wszystko. E, ale zazwyczaj wtedy muszę e, przechodzić je inną kulą, bo, bo po prostu te kule gdzieś tam się zmieniają w międzyczasie po walkach z bossem. Także zobaczymy, czy teraz uda mi się bezproblemowo przejść. A jednak nie, to nie tak miało wyglądać. Ta skrzynia powinna spaść na ten wózek, a niestety się nie udało. Więc muszę podjąć jeszcze jedną próbę. Na szczęście od tego momentu, w którym zahaczyłam o tą czerwoną flagę, więc nie muszę już przechodzić tego początkowego etapu. No i lecimy. Przysuwam sobie wózeczek, podjeżdżam na nim na górę. Ups, znowu spadłam. O nie, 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 nie odjeżdżaj mi. Halo. Muszę go mocno tutaj, słuchajcie, wręcz przymocować do tej ściany. Bardzo mocno nim podjechać. No i teraz mogę na spokojnie wrócić sobie po skrzynkę. No i znowuż spróbuję bardzo, bardzo powoli ją tutaj zepchnąć. Błagam, nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij. Albo zrobię to tak i przeskoczę szybko. Ue. O, czekajcie, czekajcie. <gasps> Może wymyśliłam na to patent. Chyba całkiem niezły patent. Zobaczcie, ona dzięki temu... O nie! O nie! Prawie nie spadła. No nie. Ale te levele niektóre, słuchajcie, są denerwujące, ale wydaje mi się, że właśnie w ten sposób trzeba to zrobić, że trzeba podjechać tym wózkiem, no i po prostu jakby na maksymalnie rozłożonym ją próbować tutaj wsunąć. Dobra, wskakujemy na górę, podjeżdżamy. Jeszcze jedna próba. Cyk. I może teraz szybko się uda? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra, jeszcze jedna próba. Jest! Dobra, udało się. Teraz przeskoczę tutaj i muszę zawieźć ten wózek razem z tą skrzynką tutaj, bo ona będzie mi potrzebna, żeby ten level zakończyć. Cyk! Dobra, teraz wózeczek zjeżdża po mnie na dół, no i ja dzięki temu będę mogła wskoczyć sobie na samą górę. No i na samej górze na pewno jest flaga, e, kończąca ten level. Zgadza się. I cyk, mamy to! Łatwo nie było, bo były trzy próby, ale na szczęście się udało. Zobaczymy kolejne levele, czy one znowuż będą się powtarzać. Ach, niestety tak. Szczerze powiedziawszy, myślałam, że czeka mnie tutaj coś innego. Ups, na tą kosę muszę uważać. Ale dobra, nie będę tutaj chwalić dnia przed zachodem słońca. Być może czeka nas jeszcze tutaj coś innego. I teraz szybciutko przebiegłam pod tamtym młotem, a tutaj muszę uważać na te świdrujące wirniki, które wyglądają jak takie kosy, bardzo ostre, więc muszę nad nimi przeskoczyć i uważać. Dobra, udało się. Tutaj pewnie musimy jakoś się dostać do góry. Ej, ej, desko, złaź ze mnie. Już? To koniec? Tak szybko? No tego się nie spodziewałam. Także ten level poszedł ekspresowo, ale sprawdźmy kolejne. Ups! Tutaj już wiem, że nie doskoczę. Dobra, czyli muszę się bardzo mocno rozpędzić. Ej, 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 poczekaj na mnie! No nie! Czyli chyba jednak muszę się bujnąć ten jeden raz na tym drewienku i w odpowiednim momencie muszę przeskoczyć na tą drugą. Ej, no jeszcze się nie udało? Co jest? Taki podobny level też już chyba był. O, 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 dobra, dobra. Y, musiałam to zrobić mega szybko. Tak szybko, że nawet się nie zorientowałam, kiedy udało mi się przeskoczyć. A tutaj znienawidzone przeze mnie trampoliny. Ale dobra, udało się. A tutaj? Co musimy tutaj zrobić? Okej, widzę, że tam są kolce, czyli ten wózeczek musi mi pomóc przebrnąć przez te kolce bez skaleczenia. Okej. No i ekstra! I ta trampolina ma mi pomóc wskoczyć na tą górę. Rewelacja, level zakończony. Czy mi się wydaje, czy został ostatni, albo może przedostatni level do końca? O nie, helikopter! Helikopter, helikopter. On jest spoko do momentu, kiedy nie otwiera mi się ta przednia szyba, bo nie wiem, co ja robię źle, że ona mi się otwierała w poprzednich podejściach do, mm, do tego helikopterka. Ej, ale teraz chyba idzie mi całkiem nieźle. Dobra, wyląduję, wyląduję. Jest, wylądowałam. No i szyba otworzyła mi się w idealnym momencie. Wygląda na to, że to już koniec. Ale chyba jeszcze nie. Chyba źle to policzyłam. Tak, to jest ostatni level. Ups, ups, ups. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, ta kula tak szybko leci. Ona tak szybko mnie goni.
Muszę ekspresowo przed nią uciekać. I uwaga, jest dobra. O nie! Nie mogę się zatrzymywać ani na chwilę. Tak naprawdę muszę tutaj, słuchajcie, chyba ciągiem y, biec, ale nie, no ona jest zdecydowanie za blisko mnie. Czyli wygląda na to, że chyba jednak będę musiała podskakiwać. No nie, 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 nie. Dobra. Ej, no co jest? Ona tak szybko zasuwa, że ja nie jestem w stanie przed nią uciec. No nie, zostało mi tylko osiem żyć. Muszę uważać. O nie, czemu ta kula moja spowalnia? I w momencie, kiedy ona spowalnia, no to ta mnie po prostu dogania. Kolejna próba. Chyba pochwaliłam za szybko dzień, słuchajcie, przed zachodem słońca, bo nie mogę tego przejść. A wiem, że ta kula nie może mnie wyprzedzić. Ja muszę być chyba pierwsza na mecie, z tego co pamiętam, jeśli dobrze pamiętam. Aj, za szybko. Oj, nie, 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 nie. Niedobrze. Oj, niedobrze. Niedobrze. Dobra, czekajcie, czekajcie. Cyk. No nie, nie, nie. Dobra, już prawie, już prawie, uciekaj. Matko, słuchajcie, na ostatni moment uciekłam przed tą kulą, lawą, kulolawą. To było straszne. No nie, o nie, jeszcze walka. Co ja tak szybko chciałam zakończyć grę, jak tu jeszcze walka z bossem. Ze znienawidzonym bossem, którego niestety, ale można pokonać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy naskakujemy na jego głowę. A jak widzicie, on skacze wyżej od nas, więc musimy być cwańszy. Dobra, jeszcze jedno uderzenie. Jest. Jest, dobra, mamy to. No i znowu to, czego nie lubię najbardziej. Muszę uratować czerwoną kulę, ale niestety muszę w odpowiednim momencie trzasnąć w tą skrzynię. No właśnie, tak żeby sama nie spaść. No i niestety kolejne podejście wygląda tak, że ja znowu muszę toczyć walkę z tym bossem, czyli z tą czarną kulą. Ale tak jak kiedyś już znalazłam na niego sposób, przyblokowałam go tutaj. Teraz najważniejsze, żeby w odpowiednim momencie uderzyć w tą skrzynię. Chyba teraz. Prawie się udało. O nie, rozbiła się zbyt późno. I moja czerwona kula niestety spadła. Słuchajcie, zostały mi trzy życia. Robi się całkiem, całkiem źle. <laughs> Bo naprawdę zabraknie mi chyba żyć do uratowania kuli. Dobra, jeszcze jedno uderzenie. I kolejna próba. Trzeba wyczuć dobry moment, żeby nie wpaść do tej dziury. Mm, uwaga, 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 uwaga. Chyba teraz.
Tak, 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 tak. Jest! Udało się! W idealnym momencie zhaczyłam tą skrzynię i mamy to. Zakończone Red Ball trzy. Słuchajcie, level sześćdziesiąty jest już za mną. Całe moje zmagania są już za mną. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że byliście razem ze mną i że dzięki Wam przeszłam kolejną edycję Red Ball. Oczywiście podsyłajcie mi kolejne propozycje gier, które chcecie zobaczyć na moim kanale. Do zobaczenia! Pa, pa!